Emoji opanowały cały case drop. Sprawdź i zgarniaj najlepsze skiny. Weź udział w evencie i otwieraj niesamowite skrzynie eventowe. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź najnowszy event emoji z pulą nagród 30 tysięcy złotych.
Siemanko, z tej strony pRedator, a w dzisiejszym odcineczku otworzymy sobie za cały balans skrzyneczkę Tygrysa, a powiedzcie w pierwszym link w opisie, zgarniacie sobie darmową skrzyneczkę. Dodatkowo na stronie macie emoji event, w którym do wygrania jest 30 tysięcy złotych. Na przykład tutaj za 40 miejsce byście mieli AWP Mortis Minimal Wear. Po prostu za jakąś ilość lajków macie tutaj skinki. Dodatkowo mamy tutaj też za lajki zdrapki, mamy 5-7 2. Później mamy koszyk skinów, zarzućmy sobie tam 4000 na przykład. Wyślij wpis i dostajemy mameczkę za prawie 9 zł, więc fajnie posypało. Do tego mamy karty z levelami. Już sobie dzisiaj będziemy otwierać drugi level za 10 tysięcy, kolejny mamy za 15. <clears throat> Dostajemy SG, więc w sumie, no, sprawdźmy sobie jeszcze może za ile to SG jest. Ok, dwie dyszki, więc fajnie posypało. Przechodzimy sobie do skrzyneczki Tygrysa. One są za jakieś 140 zł, więc myślę, że będziemy otwierać sobie po dwie. 280 za dwie skrzyneczki. No ja bym tutaj polował w Bayoneta, Tiger Tootha. Na początek dostajemy dwie meczki Baskill za kwotę 72 zł niestety. Lecimy dalej. Zobaczymy, czy jakaś kostka nam w ogóle poleci. Teraz mamy emeczkę jedną z tomikiem, drugą Baskill. Ok, 149 zł, w sumie jedną zwróciło. Może otwierajmy sobie po jednej. I tutaj dostajemy rękawice, ok. W sumie niedużo skrzyneczek trzeba było otwierać. 510 zł, Motoglowcy Transport. To już pierwszy proficik poleciał, lecimy dalej. No, na kałaszka niestety nie przeleci, znowu mamy emeczkę. 41,92, no tutaj nawet skrzyneczki w sumie nie zwróciło, więc szkoda. Lecimy dalej, no teraz mamy Auga. W sumie 16,91, ok, no tutaj też niestety na minus. To już w sumie chyba będzie ostatnia skrzyneczka. No i w niej w sumie też dostajemy tego Auga. Ale w lepszym stanie, 18,85, zostało nam jeszcze 84 zł. Więc zarzućmy sobie może jeszcze skrzyneczkę Asimov. Idealnie za 8 dyszek, może tutaj kostka poleci. No niestety nie, ale mamy emeczkę cyberbezpieczeństwa, ale w sumie też w słabym stanie. Ale w StatTraku 31 zł. Lecimy sobie na upgrader. No i co, w sumie te dwa 5-7 walniemy sobie raz 10. Emeczka, bazyliczek, lewa strona.
No i tutaj w sumie siadaby chyba prawa, ale nie jestem pewien. Emeczka i AUG razy 1,5, AWK PAW, prawa strona w StatTraku. Tam też jak najbardziej siedzi, 34 zł. Nie wiem, teraz może poleciał AUG i SG, ale to już razy 2. Kałaszek Aquamarina, lewa strona. I też nam siedzi. Na początku mieliśmy jakieś 1200 zł, coś takiego. Teraz mamy w sumie 900, więc trochę jesteśmy na minus. Weźmy teraz AWP i Emeczkę. AWP Neo-Noir Minimal Wear 117 zł. Też nam siedzi jak najbardziej. Teraz powiedzmy emeczkę Baski, w sumie dwie emeczki Baski razy 1,5, AWP Electric Hive, lewa strona. No i tutaj już nam niestety pali, więc szkoda. Spróbujmy teraz te dwie emeczki, ale to już razy 5. Ja bym tutaj wziął Falchiona Crimson Weba, lewa strona. Ajaj, no niestety przeleciało. To się nie przeleciało. Mamy prawą stronę, razy 1,5 na Famasa. Ok, stówka, polećmy teraz Famasa i emeczkę. Emeczka Player 2, lewa strona. Też nam tutaj siedzi, 256 zł. Została nam tylko emeczka, AWP i Glovesy, 883 zł. AWP bym walnął razy 2 na AWP Wildfire w stanie Battle Scarred. Prawa strona i to nam siedzi. Teraz tą AWP bym dał na 1,5, Gut Knife, Damascus Steel, lewa strona. Również nam siedzi, 280 zł. Teraz polećmy emeczkę Player 2 razy 2, Rifle Glovesy Convoy, prawa strona. No i tu szkoda, bo nam niestety pali, więc w sumie jeszcze Damascusa Steel walniemy sobie tak razy 5. Bayonet, chociaż może z plecaka Glovesy Emerald Web. 6 zł mamy jeszcze w sumie w balansie, więc sobie dołożymy, czemu by nie. Dokładnie w sumie 6,60. Lecimy sobie strzałkami, no i mamy 20,35%. Lecimy z prawa prawa. Lecimy. Leć, a ja niestety siadłaby, chociaż nie, nie siadłaby nawet lewa. No i zostajemy w dzisiejszym odcineczku z glovesami, transport. Więc niestety jesteśmy na minus, a więc do następnego, siemano.